Wypożyczyliśmy skuterek w Kampocie i jedziemy gdzieś przejechać się, nie wiemy gdzie, chyba w górę.
Tak. Hamulce w rowerze miałam lepsze. <laughs>
Właśnie stwierdziłem, że Alusia się nudzi na tylnym siedzeniu, więc dałem jej poprowadzić. Mam nadzieję, że będziemy żyć za 5 minut. O, już w krzoki wjechaliśmy. Powoli. <laughs> Najgorszy start ever.
Trzymaj się mnie!
Dać dziecku zabawkę. Dobra, jedziemy na górę. Oddaliliśmy się od hotelu jakieś 10 kilometrów. O, jaka pionowa ściana. Jedziemy do góry, tam są jakieś fajne widoki, kościoły, wodospady, zobaczymy, co tam jest u góry. Aczkolwiek jeden pan w autobusie, który jest Kambodżaninem, chyba się tak mówi, nie wiem, pochodzi z Kambodży, polecił nam to miejsce i jedziemy to zobaczyć.
Kambodżany.
Dobra, 7 km do celu. Zaparkowaliśmy nasz skuterek koło jakiejś restauracji. Zamówiliśmy sobie kawę, która jest mega droga, kosztuje dolara. Jedzenie, ryż z mięsem albo z jajkiem, już nie pamiętam, co Alicja zamówiła. 2,5 dolara. I to jest moc, 125 cm3. Nasza Honda Win, którą pokonaliśmy w Wietnamie, miała 107 cm3 i ledwo jechała. O, widzę, już jedzenie wjeżdża, ryż, mała porcja, ale zjemy sobie cokolwiek. No i zamówiliśmy zupkę chińską jeszcze. O, z jajeczkiem.
A do okazji.
Kilka metrów od naszego jedzenia jest wielki Budda, pomnik. Chyba Budda, nie wiem. Mam nadzieję, że to nie jest hinduistyczne. Nikogo nie obrażam. Dobra, wracamy do skutera. Pomnik bardzo fajny. Jedziemy dalej. Zajebista droga jest. 10 na 10. Alicja prowadzi skuter. Jeszcze się nie zabiliśmy. I jest mega zimno u góry. Na dole było gdzieś 30 stopni pewnie jest teraz, bo 10:30. A tutaj jest 25 może w tym momencie. Jak się jedzie, jest mega, mega zimno. Alusia jest super,
Alusia jest super, jest super, na na na.
na na na.
Alusia jest super.
Alusia jest super.
Kiedy nie szuka gwiazd, ona nocą sam, nocą sam.
Chodź tu przed tym.
Kiedy wszyscy śpią. Opa, opa, opa. Hotel.
Dojechaliśmy do samej góry i tutaj jest jakiś hotel i kasyno.
Casino.
Nie wiem, kto tu dojeżdża, bo tu w ogóle minęliśmy 5 osób po drodze na skuterach. I z czego 3 skutery to byli turyści. Bo to jest opuszczone, ja mam pojęcie. Wygląda jak opuszczone, aczkolwiek kwiaty są ładne przed hotelem. Tutaj stawaj. Dojeżdżamy do następnej świątyni, która wygląda jak każda inna, ale zwiedzimy. To jest hinduistyczne, przyznaj na necie. Nie mam pojęcia, kto tu mieszka i kto tu przyjeżdża. Nie ma tu zupełnie nic, oprócz paru ludzi, paru turystów. Za mną są jakieś nowe budynki, chyba mieszkalne, ale jeszcze nikt tam nie mieszka. No i dojechaliśmy do jakiejś mega starej świątyni, która znajduje się tutaj za mną. I z tej strony też jest. I wygląda to jak jakiegoś starego filmu, w ogóle nie ma żadnych turystów. Tam też jest jakiś złoty Budda. Jest super, podoba mi się.
Five boats, what? What?
Niesamowite miejsce, jest na skraju urwiska, pełno świątyń, jakichś starych, w ogóle nie ma turystów, jest parę osób tylko. Magiczne miejsce, gdzie czas się zatrzymał, ale my już uciekamy. Posiedzieliśmy pół godziny, jest mega klimat tutaj. Idziemy na skuterku dalej, zobaczymy, gdzie droga poprowadzi.
Widzieliśmy małpę.
Przyjechaliśmy kilometr dalej i widzimy jakiś zabytkowy kościół przed nami. Starodawny, jest krzyż. Wchodzę na zakrystię, a tutaj choinka.
Prosta? Water dam. No kur... Ciepła woda, no.
Do zbierania.
Co?
Poruszamy się po tym samym szczycie górskim. W zasadzie jesteśmy 1 km od tego kościoła przed chwilą. Jechaliśmy tu 4 km naokoło. No i jesteśmy 940 metrów nad poziomem morza i jest jezioro. Na szczycie górskim. I ogólnie tutaj robią całe ośrodki jakieś wypoczynkowe, bo myślą, że turyści będą tutaj przyjeżdżać i zostawiać kasę. Tak to wygląda. Tam jest cały projekt narysowany na tablicy.
Jesteśmy na farmie pieprzu i patrzę na pieprz. <laughs>
Un truc comme ça de une feuille, il faut mettre 40 grammes.
Znajdujemy się na farmie pieprzu, idziemy oglądać plantację pieprzu.
So here's the pepper. You can dry it, so it's becoming red, black.
Jak na wycieczce szkolnej. Brakuje tylko wódki.
So
O szajse.
yeah, I think it's black. Yeah, this kind of reddery, brown, brownish. And black. They're gonna do a last sorting. Just chew it slowly, and at the beginning it's a bit salty, and when you crack it, it gets the.
Tego się dowiedziałaś.
Ciężko.
Dowiedziałam się, iż pieprz rośnie na drzewie. <laughs> Nie no, o pieprzu coś wiedziałam się parę rzeczy. Jest pieprz biały, czerwony, zielony, czarny, ale to wszystko i tak jest z jednego drzewa, tylko jak chcę, żeby był jakiś na przykład zielony, to dodaję soli. Jak chcę, żeby był czerwony, to obieram. W sensie to się różna kolejność. Także pieprz jest z jednego drzewa i jest dobry.
Postanowiliśmy zostać jeszcze jedną noc w Kampocie i jutro ruszyć na wyspę, ale musimy się przenieść z tego pokoju na inny. Dostałem już kluczyk. Gdzieś jest. Tu. Trzeba się przenieść. Nowy pokój. Godzina 11:15. Wczoraj z Piotrkiem nie skończyliśmy flaszki. Nie dało rady. Poszliśmy o pierwszej spać. Idziemy na miasto. Musimy załatwić parę spraw. Wyjeżdżając w podróż ważyłem 98 kg i teraz sprawdzimy, ile ważę. Wyciągnę telefon i portfel.
90.
8 kilo podróży. Jesteśmy 80 parę dni, więc Chodakowska, szykuj się! Zmiana podkoszulka na biały, bo jest 35 stopni. W czarnym się zagotował. Idziemy wybrać kasę z bankomatu po raz pierwszy w Kambodży. Wybiera się tutaj dolary. Musimy iść do kantoru wymienić kasę na riale. Co ciekawostka jest taka, że jak kupujecie coś w sklepie za dolary, to 1 dolar to 4000 riali, a jak zamieniacie jednego dolara w kantorze, to 1 dolar to jest 4080 dokładnie, albo 90, zależy jaki kantor, więc bardziej się opłaca mieć ich kasę. Idziemy do fryzjera, muszę się ostrzyc, moje resztki owłosienia. I co jeszcze musimy załatwić? Musimy kupić grzałkę do wody, albo czajnik mały. Jeszcze parę rzeczy wyjdzie w praniu.
Jesteśmy trzeci raz u fryzjera w ciągu naszej podróży. Mówi się do 3 razy sztuka, bo ostatnio golili Marcina, to musieliśmy się na zero golić. Pokazałam mu zdjęcie, jak ma być obcięty, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I fryzjer kosztuje $2.
Dobra, jestem już ostrzyżony, idziemy dalej. Gorąco jak w piekle. Zapłaciłem 2 dolary. Idziemy do bankomatu.
Dalej znajdujemy się w miejscowości Kampot i organizujemy właśnie sobie transport jutro na wyspę do miejscowości Sihanouk i stamtąd weźmiemy na wyspę prom. Najprawdopodobniej będziemy się starać jak najszybciej to zrobić, jak najwcześniej. Są dwie wyspy, są wyspy Koh Rong i Koh Rong Sanolem, jest trochę mniejsza. Mamy zamiar odwiedzić obydwie, czyli spędzić 3-4 dni na jednej i 3-4 dni na drugiej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Nie mamy żadnego zarezerwowanego hotelu, będziemy rezerwować dopiero na miejscu, w sensie będziemy szukać, bo podobno jest o wiele lepiej, ludzie się nie ogłaszają, nie ma w ogóle hosteli ani hoteli na bookingu wypromowanych jeszcze, więc spoko, że będziemy szukać. Tutaj się panie ze mnie śmieją, że nagrywam do kamery. Właśnie byliśmy w banku wybrać kasę, wybraliśmy 500 dolarów. Prowizja od wybrania to jest 5 dolarów, plus prowizja z Revoluta, bo przekroczyliśmy limity, to jest kolejne 10 dolarów, czyli zapłaciliśmy 3% od sumy 500 dolarów za wybranie kasy, czyli 500 dolarów, a zapłaciliśmy 515 za wybranie. Chore. No ale takie jest nasze życie i zamieniliśmy kasę 300 dolarów na 1 225 000 riali, także jesteśmy do przodu jakieś 4 dolary na wymianie. I idziemy szukać kabla do mojego telefonu, bo mi się jeden zepsuł, a mam tylko jeden zapasowy, muszę mieć drugi. No dzisiaj są walentynki i tam na stoisku można kupić róże i duriana. Wszystkiego najlepszego. <laughs> Co chcesz, duriana czy róże?
Nie wiem, lody jakieś.
Czy durianem? Dobra, idziemy kupić ten kabel, to jest jakiś UFO store. Cena kabla mnie zabiła, 9 dolarów. Idę szukać gdzie indziej.
Pijemy sok z trzciny cukrowej za 2 złote. Słodki.
Znalazłem kabel za 3 dolary. Pani policzyła mi 2,5 dolara, chyba nie miała wydać nawet. 3 dolary, USB typu C. Żyjemy. Jemy. Tutaj mamy jedzonko, a tam jest kanał kanalizacyjny i śmierdzi nie powiem czym. Takie uroki Kambodży.
Chodzimy po Kampocie i pytamy lokalnych ludzi, gdzie można kupić chleb. Nikt nie wie. Dorwaliśmy bułeczki, pokaż. Za 5 zł bułeczki. Robimy ogólnie zapasy na wyspę, bo na wyspie jest mega drogo. Staramy się coś kupić i tyle w sumie. Wieczorem też pójdziemy do sklepu coś ogarnąć. A teraz idziemy do domu. Mamy wypatrzone busy na jutro. Jeszcze musimy zgadać się z Pauliną i z Piotrkiem, co robimy dokładnie, o której jedziemy i jak to zrobimy. O, ciekawostka jest taka, że motocykle są chłodzone wodą, jeśli coś do nich doczepiają. Żeby się nie przegrzały, mają kanisterek z wodą, który dostarcza wodę na silnik, żeby się chłodził. Genialne. Wychodzimy z naszego resortu, hotelu, hostelu, jakkolwiek się to nazywa. Ogarnęliśmy z właścicielem bilety na busa na jutro na 8 rano. O 8 rano jedziemy do Sihanouk, 2 godziny. Będziemy gdzieś na 10 i potem musimy dostać się do portu, załatwić sobie bilety na Koh Rong i dopłynąć do wyspy. Jest! W Kampocie jesteśmy już trzecią noc, będziemy teraz. No i przechodziliśmy koło tego ronda parę razy, jest to jedna z głównych atrakcji w Kampocie. No i teraz są zebrani tutaj ludzie, robią sobie zdjęcia i wygląda to komicznie. Powiedz, co zamawiasz.
Nie wiem. To. Jedno jest pewne, to ci nie będzie smakowało.
Pani sobie skrobie lód w tej maszynie i polewa syropem, żeby miał jakiś smak. Czego to nie wymyślą?
Banana i candy banana, yeah. Any more? Maybe more this? Can I have one more? Yeah. Thank you. Thank you, thank you. Dobre, ale zobaczmy, dobrze wyda.
Wracamy do hotelu. Zapasy na wyspę. Nie wiem, jak my to w ogóle będziemy nieść jutro, bo mamy 15-kilowe plecaki. Plus jeszcze dokupiliśmy parę rzeczy. Będzie mega ciężkie. Autobus mamy spod naszego resortu, więc wsiądziemy tylko rano i pojedziemy, żeby się dostać na wyspę. To tyle.